Gdybym dzisiaj poprosił o wasze telefony komórkowe, macie je przy sobie? No nie będę wam zabierał. Gdybym prosił o wasze laptopy, o wasze komputery, gdybyście pozwolili mi, żebym mógł zobaczyć, jakie strony przeglądacie, to na podstawie tych telefonów, laptopów, stron internetowych, a czasami jak gdybyście pozwolili mi, nie wiem, chociażby zerknąć do waszej biblioteczki, jakie książki czytacie, to na podstawie tego mógłbym już w jakiś sposób stworzyć profil waszej osobowości. Mógłbym powiedzieć, jakie macie cechy, czym się interesujecie. Może rzeczywiście nie byłby on pełny, ale na pewno w jakimś stopniu mógłbym określić wasze cechy charakteru, zebrać na wasz temat pewne informacje. Każdy z nas ma indywidualne cechy, które składają się na nasz indywidualny profil osobowości. I chcę wam powiedzieć, drodzy, że Bóg również posiada swój profil osobowości. Możemy znaleźć ten profil osobowości nie gdzie indziej, jak tylko w Jego Słowie. W przeciwieństwie do nas, bo zakładam, że nie zawsze chcielibyście pokazać mi swoje telefony, nie zawsze chcielibyście pokazać mi, co oglądacie, czy też co słuchacie w internecie, to Bóg jest bardziej otwarty, bo pokazuje przez swoje słowo, jakie posiada cechy. Wielu ludzi, gdy zapytamy, jaki Bóg jest, odpowiadają, że jest wszechwiedzący, nieprzemijający. I oczywiście zgadzamy się z tymi określeniami, ale na, na przykład niektórzy określają Boga jako niewzruszonego, wręcz pasywnego, który nie, nie interesuje się ludźmi na świecie i tym, co się w ogóle dzieje. Myślę, że ludzie, którzy odpowiadają w ten sposób, nie czerpią tej wiedzy o Bogu z Biblii, ponieważ Boży obraz, jaki znajdujemy w Biblii, to przeciwność pasywności.
Czytając Biblię, widzimy, jak Bóg wdziera się w historię tego świata. Czasami staje po stronie ludzi pokrzywdzonych. Czasami spiera się z ludźmi. Czasami manifestuje swoją moc, a czasami świadomie ją powstrzymuje. Czytając więc Biblię, odkrywamy, że życie z Bogiem nie jest nudne. Że życie z Bogiem to nie jest nudny serialowy tasiemiec, ale coś bardzo ekscytującego, coś bardzo dynamicznego. To, co znajduje się na kartach Biblii, więc znacząco różni się od tego, co ludzie myślą na temat Boga, na temat Jego cech charakteru. Więc dzisiaj chciałbym się skupić na kilku aspektach Bożej osobowości, ale nie na tych już dobrze nam znanych, wielokrotnie przedstawianych czy też opisywanych podczas różnych rozważań, kazań, świadectw. Bo dość często słyszymy o Bogu, mówimy o Bogu, wymieniamy Jego cechy jak miłość, łaskawość, świętość. Znamy te cechy Boga. Ale czy tylko te trzy cechy określają Jego osobowość? Dzisiaj chciałbym się skupić może trochę na takich cechach, które mogą nas zaskoczyć. Czy zadziwić tych, którzy szukają osobistej więzi z Nim. I pierwsza cecha, która przychodzi mi na myśl, o której chcę powiedzieć, to, że Bóg jest powściągliwy. Oczywiście nie chodzi tutaj o to, że jest bojaźliwy czy wstydliwy. Bóg bowiem, kiedy przemawia, to jego głos jak, jest jak uderzenie piorunu. A kiedy się pojawia, to ludzie z przerażeniem padają na ziemię. Kiedy mówię, że jest powściągliwy, to mam na myśli, że jest powściągliwy w interweniowaniu na ziemi. Kiedy spojrzymy na świat, który nas otacza, kiedy spojrzymy globalnie na naszą ziemię i kiedy zobaczymy, co na niej się dzieje, to rzeczywiście Bóg wykazuje się niesamowitym opanowaniem.
Wielokrotnie w różnych sytuacjach pewnie chcielibyśmy, by Bóg już od razu, natychmiast zainterweniował. Bo my tego nie potrafimy znieść. My nie potrafimy nad tym zapanować. Ale Bóg jest powściągliwy. To Bóg ustala tempo komunikacji z nami, czy też tempo odpowiadania na różne sytuacje. Taka sytuacja oczywiście powoduje, że wiele spraw, wiele sytuacji w naszym życiu zostaje spowitych mgłą tajemnicy. Nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć, dlaczego taka sytuacja miała miejsce i dlaczego Bóg bezpośrednio nie zainterweniował. Odłożył to w czasie albo wcale nie było go w tej sytuacji. W Biblii nie znajdziemy konkretnych informacji, dlaczego Bóg powstrzymuje się przed bezpośrednim i częstą interwencją w bieg wydarzeń. Ale mogę wywnioskować, czytając Boże Słowo, że robi to kierując się miłosierdziem. Robi to dlatego, że ma właśnie miłosierdzie do nas. Zachowuje powściągliwość dla naszego dobra. Apostoł Piotr, kiedy usłyszał, usłyszał zarzut, że Bóg nie panuje nad historią świata, odpowiedział swoim oponentom jasno i precyzyjnie. Drugi Piotra, trzeci rozdział i wiersze osiem dziewięć. Niech to jedno, umiłowani, nie uchodzi waszej uwagi, że u Pana jeden dzień jest jak tysiąc lat, a tysiąc lat jak jeden dzień. Pan nie zwleka z dotrzymaniem obietnicy, chociaż niektórzy uważają, że zwleka. Lecz okazuje cierpliwość względem was, bo nie chce, aby ktokolwiek zginął, lecz chce, aby wszyscy przyszli do upamiętania. I drodzy, kiedy w jakiś sposób zaczynam rozumieć powściągliwość Boga, to zaczynam Mu za nią dziękować. Bo kiedy spoglądam na spektakularne interwencje Boże w Starym Testamencie, jak potop, jak plagi, jak wieża Babel, jak najazdy asyryjskie, to jestem wdzięczny za tę cechę Jego charakteru. Dziękuję, że jest powściągliwy. Dziękuję, że jest opanowany, że nie jest niszczycielski, ale jest dla mnie zachętą ta cecha do tego, aby również być powściągliwym.
Powściągliwość to dla nas również cenna cecha charakteru. Patrząc na swoje życie, na swoje postępowanie, tak często brakuje mi tej cechy. Tak często brakuje nam tej cechy. Kiedy nie potrafimy powstrzymać swoich reakcji w różnych trudnych sytuacjach. Kiedy nie potrafimy powstrzymać się przed niestosownym komentarzem w stosunku do naszych bliskich, znajomych, przyjaciół, sióstr czy braci w społeczności. Brakuje nam powściągliwości. Tej Bożej powściągliwości. Tej Bożej cechy, którą On posiada. Psalm sto trzeci w Biblii Tysiąclecia, bo z tego tłumaczenia chcę wam przeczytać, mówi tak, ósmy wiersz. Miłosierny jest Pan i łaskawy. I to słowo, nieskory. Nieskory do gniewu i bardzo łagodny. Nie wiedzie sporu do końca i nie płonie gniewem na wieki. Nie postępuje z nami według naszych grzechów, ani według win naszych nam nie odpłaca. Niesamowita Boża cecha. Powściągliwość. Bóg jest łagodny. Jak bardzo łagodny jest Bóg, to kolejna z cech, o której chciałbym chwilkę powiedzieć, widać idealnie na zasadzie kontrastu. My lubimy obrazy przeciwstawne, wtedy najlepiej odczytujemy intencje. W dziewiątym rozdziale Ewangelii Marka znajdujemy opis opowiedziany przez załamanego ojca, który przypo-, przyprowadza syna opętanego przez złego ducha. Dziewiąty rozdział Ewangelii Marka. Chcę czytać od siedemnastego wiersza do dwudziestego drugiego. Jakiś czas temu pochylaliśmy się podczas naszego rozważania nad tą historią. Wtedy odpowiedział mu jeden z ludu: nauczycielu, przyprowadziłem do ciebie syna mego, który ma ducha niemego. A ten, gdziekolwiek go pochwyci, szarpie nim, a on pieni się i zgrzyta zębami i drętwieje. I mówiłem uczniom twoim, aby go wygnali, ale nie mogli. A on im odrzekł, mówiąc: o rodzie bez wiary, jak długo będę z wami, dokąd będę was znosił, przywiedźcie go do mnie. I przywiedli go do niego. A gdy go duch ujrzał, zaraz zaczął nim szarpać, a on upadłszy na ziemię, tarzał się z pianą na ustach. I zapytał ojca jego, od jak dawna to się z nim dzieje? A on odpowiedział, od dzieciństwa. I często go rzucał nawet w ogień i w wodę, żeby go zgubić. Ale jeśli, jeżeli coś możesz, zlituj się nad nim i pomóż nam.
A teraz z drugiej strony tą historię, gdzie widzimy tego syna opętanego pod mocą tego złego ducha, który chce unicestwić jego życie, zestawcie z Duchem Świętym, z napełnieniem Duchem Świętym. I od razu zobaczycie różnicę. Paweł mówi do Tesaloniczan, by nie gasili ducha. A w liście do Efezjan mówi, by nie zasmucali Bożego Ducha Świętego. Zły duch chce zniszczyć człowieka. Ciska go w ogień, w wodę. A Bóg mieszkający w człowieku mówi, nie zasmucaj mnie. Nie gaś mnie. A przecież zasmucić można tylko kogoś, kto ma emocje, kto bardzo się przejmuje naszym życiem. Tą łagodność widać wyraźnie w Jezusie Chrystusie. To w Nim, w Jezusie widać brak chęci do stosowania jakiegokolwiek przymusu. Kiedy Jezus spotykał się z ludźmi, jasno i wyraźnie przedstawiał konsekwencje danego wyboru. A potem zostawiał decyzję rozmówcy. Zobaczcie, jaki to jest olbrzymi szacunek dla ludzkiej wolności. Duch, zły duch przymuszał, wywierał nacisk, wywierał wpływ. Duch Święty zupełna skrajność. Ta cecha w Chrystusie była tak bardzo wyraźna, że kiedy umierał na krzyżu, modlił się słowami: Ojcze, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią. Widzicie tą łagodność? Jako rodzice, jako osoby, które wychowują swoje dzieci, czasami przekraczamy dość cienką granicę, która polega na wskazywaniu drogi, a stosowaniu pewnego rodzaju przymusu wobec swych dzieci. Być może to prawda, że tata wie lepiej, a mama jeszcze lepiej. Lecz rodzicielstwo nie polega na tym, byśmy tworzyli repliki nas samych, ale wychowywali dojrzałych ludzi, którzy mogą podejmować własne decyzje. Przymus nigdy nie będzie skutecznym środkiem w dokonywaniu przemiany w człowieku. I Bóg to doskonale wie. I powtarza. I powtarza przesłanie skierowane do człowieka, nie stosując żadnych środków przymusu. Bóg mówi, wybieraj. Tak, wybieraj. Oto kładę przed tobą życie i śmierć. Błogosławieństwo i przekleństwo. Wybieraj. Co wybierzesz? Co wybierasz?
Bóg mówi i objaśnia konsekwencje naszych wyborów. Możesz pozostać takim, jakim jesteś i zginąć. Bóg szanuje twój wybór. Ale możesz również, jakkolwiek czasami to będzie bolesne, iść w stronę życia. Możesz wybrać błogosławieństwo. Niebiański Ojciec w swej łagodności pośród swojego stworzenia nie narzuca nam odgórnie swej woli. Duch Święty nie stosuje środków przymusu, ale On rozbudza w nas nowe życie, działając od środka. Bez wątpienia jest prawdziwym przyjacielem, bo tak określa Ducha Świętego Boże Słowo. A przyjaciel zawsze ma na celu nasze dobro, w przeciwieństwie do złego ducha. Ale czasami przyjaciel musi postawić sprawę jasno, pokazując nam, co trzeba zmienić. To on przypomina mi o rzeczach, o których wolałbym czasami zapomnieć. Wolałbym nie pamiętać. Ale z drugiej strony też, kiedy czuję się pusty, samotny, to zostaję pocieszony. I Jego obecność uświadamia mi Bożą miłość i to, że stałem się Jego dzieckiem. Zobaczcie, widzicie tą różnicę, ten kontrast? Bóg jest łagodny. Kolejna cecha. Boża obecność jest zmienna. Chyba najlepszym wyrazicielem tej cechy jest Hiob i jego historia. Hiob na początku mówi, tylko jak cichy szept jego słowa słyszymy. Wypowiada te słowa podczas kiedy nie doświadcza Bożej obecności, nie doświadcza Bożego działania, Bożej interwencji. Podczas, można powiedzieć, długiego okresu Bożego milczenia. Ale już pod koniec tej księgi mówi, zmieniając te słowa, poprawiając te słowa, mówi, słyszymy go jak donośny ryk. Jedna osoba na przestrzeni czasu doświadcza zarówno wszechogarniającego poczucia Bożej obecności, jak i również Bożego oddalenia.
Bóg czasem się zbliża do nas, a czasem się oddala. W czasach Salomona, kiedy czytamy Boże Słowo, Bóg zamanifestował swoją obecność w świątyni. W czasach, w czasach Hiskiasza, o których również czytamy w Bożym Słowie, po cichu się oddala. A w czasach Jonasza Bóg był jak cień, nie opuszczając go na, można powiedzieć, na krok. Każdy z nas mógłby za, zapytany opowiedzieć swoją historię, ale niezależnie od tego, jaka ona jest, możemy tylko stwierdzić, że nie potrafimy przewidzieć Bożej bliskości czy też oddalenia. Jest to, jest to niemożliwe dla nas, ponieważ to suwerenny Bóg, według psalmisty, czyni wszystko, co zechce. To On ustala warunki. Psalm sto piętnasty, wiersz trzeci mówi: Bóg nasz jest w niebie, czyni wszystko, co zechce. Bóg jest wolny. Bóg jest wolny, by się objawić i by interweniować, działając przez naturę lub poza nią. Panować nad światem lub być przez świat odrzuconym. Okazać swą moc lub ją ograniczyć. Takiego Boga nie da się skontrolować. Więc to, co mogę zrobić najlepszego, to przyjąć odpowiednią postawę, by Go spotkać. Mogę wyznać swoje grzechy, oczyścić swoje życie, czekać z ufnością, szukać wyciszenia, a czasami odosobnienia, by usłyszeć Boży głos. Bóg jest zmienny. Przybliża się i oddala. Bóg się ukrywa. Czy myśleliście kiedyś o takiej cesze Boga? Izajasz wyraził to tak w czterdziestym piątym rozdziale, w piętnastym wierszu mówi: zaprawdę jesteś Bogiem ukrytym. Co miały oznaczać te słowa Izajasza? Jeden z komentatorów biblijnych, zastanawiając się nad tymi słowami, wspomina, jak kiedyś bawił się ze swoimi dziećmi w chowanego. Kiedy podczas zabawy syn znalazł dobrą kryjówkę, to od razu krzyczał: jestem gotowy. Co oczywiście zdradzało miejsce jego pobytu, jego ukrycia. Więc wziął go i wytłumaczył mu jeszcze raz zasady. Mówi: gdy się schowasz, gdy znajdziesz dobrą kryjówkę, nie musisz krzyczeć, gdzie jesteś.
Ale kiedy zastanawiał się głębiej nad sensem tej zabawy, to pewnego razu został oświecony i odkrył, że jednak to on nie zrozumiał celu tej gry. Przecież cała frajda polegała na tym, by ktoś nas znalazł. Kto chciałby siedzieć przez wiele godzin i nie być znaleziony? Czy Bóg więc, chowając się, nie krząka, nie daje znać i w ten sposób zdradza, gdzie jest? Czy Bóg udaje niedostępnego, by spotęgować naszą radość z tego, że Go odkrywamy? Nie mogę odpowiedzieć w imieniu Boga. Ale Biblia czasem przedstawia Boga jako inicjatora, jako niebiańskiego Ojca, który nie ustaje w poszukiwaniu nas. I kiedy wydaje nam się, że już Go zrozumieliśmy, że już pojęliśmy Bożą obecność, nagle czujemy się jak Izajasz, szukający kogoś, kto się ukrywa. Ale wierzymy, że mimo, że Go nie widzimy, że On jest obecny. Z Bożego Słowa znowu wiemy, że Jezus wynagradzał wiarę w miejscu, gdzie znajdywał również wątpliwości. Apostoł Jan powiedział w swoim pierwszym liście pięć cztery: bo wszystko, co się narodziło z Boga, zwycięża świat. A zwycięstwo, które zwyciężyło świat, to wiara nasza. Patrząc na to wszystko, można by powiedzieć, gdyby Boża obecność była tak oczywista, to myślę, że w pewnym sensie przytłoczyłaby nas. Przytłoczyłaby naszą wolność, a patrzenie zastąpiłoby naszą wiarę. Zamiast tego więc Bóg chce, byśmy posiedli inny rodzaj poznania. Osobisty, który wymaga od nas poświęcenia. To jak kolejny przykład, którym chcę się posłużyć, poszukiwanie kameleona w liściach traw. Jeśli spojrzycie pobieżnie, to nie macie szans, by go odnaleźć. Ale kiedy się skupicie, postaracie, wyostrzycie swoje zmysły, przyjrzycie się, to go dostrzeżecie, to go odnajdziecie. W pierwszej Mojżeszowej, dwudziestym ósmym rozdziale, w szesnastym wierszu czytamy: a gdy Jakub się obudził ze snu, rzekł: zaprawdę, Pan jest na tym miejscu, a ja nie widziałem.
Czasami musimy się obudzić ze snu, by zobaczyć, że Pan jest na tym miejscu. Jeśli przegapimy Bożą obecność w całym otaczającym świecie, to czy oznacza, że źle szukaliśmy? Nie, to oznacza, że patrzyliśmy nie dostrzegając Jego i Jego łaski, która była przed naszymi oczami. Czy Bóg się ukrywa? Czy to jest jedna z Jego cech? Drodzy, chciałem właśnie dziś, abyśmy mogli spojrzeć na Boga z innej perspektywy. Spojrzeć na Jego cechy, o których czasami zapominamy, a które są tak wyraźnie opisane w Bożym Słowie. Chciałem, abyśmy przez to krótkie rozważanie być może, które nie oddaje całego spektrum Bożego charakteru, bo nie da się powiedzieć w kilkunastu minutach, jaki Bóg jest. Na każdy z tych cech przecież można by poświęcić oddzielne rozważanie. Ale chciałem właśnie, chciałem właśnie, abyśmy spróbowali sobie odpowiedzieć, dlaczego Bóg jest powściągliwy, dlaczego się ukrywa, dlaczego jest łagodny, dlaczego się oddala i przybliża. I chcę, żeby to rozważanie było dla nas motywacją do tego, abyśmy właśnie mogli Boga bardziej i lepiej poznawać. Nawiązywać z Nim silną relację, zadać sobie trud, wyostrzyć swoje zmysły, zobaczyć Boga, który jest przed naszymi oczyma. Boże Słowo to idealne źródło, by poznać Boga, by móc stworzyć osobisty profil Boga. W każdej historii, na każdej stronie Biblii możemy dostrzec choćby jedną cechę Jego charakteru. I zachęcam was, i zachęcam siebie, abyśmy właśnie mogli poznawać. Abyśmy nie twierdzili, że Bóg jest nudny, że nie wiem nic o Bogu, albo czerpię informacje, czy też wiedzę o Bogu z jakichś innych źródeł. Bóg się objawia w swoim Słowie. Zachęca nas do tego, abyśmy szukali Go, abyśmy wyostrzali właśnie swoje zmysły, abyśmy budowali tą relację, abyśmy Go poznawali ze wszystkich swoich sił.
Oczywiście zaznaczając, że Bóg objawiał się, objawi się nam tak, jak On tego chce. Ale to nie oznacza, że mamy Go nie szukać, że mamy Go nie poznawać. Wręcz odwrotnie. On chce być właśnie poznany. On chce być szukany. I niech to rozważanie będzie właśnie dla was taką inspiracją. Będzie taką zachętą. Szukajcie Boga. Poznawajcie Jego cechy. Tak wiele rzeczy jeszcze nie odkryliśmy. Tak wielu rzeczach jeszcze nie dostrzegamy Bożego działania i Bożej mocy. Zachęcam nas, aby właśnie badać, studiować Boże Słowo i odkrywać wspaniałość cech Boga. Amen.